Dzień dobry Państwu. Z tego względu, że mieszkamy w naszym takim pięknym mieście jak Wejherowo, ja również, no chciałbym tutaj, bo również układam jakieś wierszyki na różne okazje, dla kolegów, dla znajomych. I jeżeli pozwolicie, mam też napisane przeze mnie o naszym pięknym mieście, jakim jest Wejherowo. To dla nas, dla Wejherowian i dla turystów. Zapraszam do posłuchania. Szumią łąki, szumią pola, ciebie bracie, ciebie siostro, jakieś piękne miasto woła. Nasz kraj jest piękny, nasz kraj szeroki, lecz tylko tutaj kieruj swe kroki. Czy jadąc pociągiem, czy samochodem pojedziecie, to tu, na północy, nad samym morzem, piękniejszego miasta nie znajdziecie. Od jego imienia nasze miasto powstało i do końca świata, zapewniam was, będzie się rozkwitało. Teraz już wiecie, o kim jest tu mowa. To nasz kochany przodek Jakub Wejher, założyciel Wejherowa. Piękne, cudowne, przyjazne wszystkim miasto. Zapraszam wszystkich, włączając w to turystów na początek, jak to się mówi, na miasto. Atrakcji tutaj wiele znajdziecie, bo Wejherowo najpiękniejsze jest na świecie. Deptak główny, ozdoba naszego miasta, a na nim pomnik założyciela naszego pięknego miasta. Na jego cześć został zbudowany, przez wszystkich bez wyjątku jest zawsze podziwiany. Deptak cudowny, ławeczki czekają, a na nim gołąbki tak ładnie gruchają. Deptak wejherowski, najpiękniejszy w kraju, a na naszym deptaku wszyscy się kochają. Restauracje, kawiarenki, ciastkarnie na wszystkich czekają. Najlepszą kawę, najlepsze lody, najlepsze ciastka tylko u nas w Wejherowie wszystkim podawają. Piękny ratusz i kościoły, a wkoło nich mnóstwo pięknej, zielonej flory. Polecam kościół, klasztor nazywany, a w nim w podziemiach założyciel Wejherowa, Jakub Wejher, z rodziną pochowany. Tłumy turystów wejherowianie tam uczęszczają i założycielowi Wejherowa hołd składają. To on właśnie, na pewno dobrze wiecie, zbudował Kalwarię Wejherowską, najpiękniejszą na całym świecie.
Na pagórkach, w pięknym lesie, o całej tej historii wiatr po liściach niesie. Każda stacja tam wybudowana odtwarza nam drogę męczeńską aż do ukrzyżowania naszego Pana. W ciszy, w skupieniu, w modlitwie tłumy ludności się tam spotykają i naszemu Jezusowi chwałę oddawają. Najpiękniejsze mamy również parki. Starsi i młodsi tulą się jak na drzewach zakochane kanarki. I dla milusińskich atrakcji też tu mamy place zabaw, ścieżki rowerowe dla taty, dla mamy. Podsumowując naszą wędrówkę po Wejherowie, niech o tym pięknym mieście cały świat się dowie. Przyjeżdżajcie z całymi rodzinami, Wejherowo będzie z wami. Zimą, wiosną, latem przyjeżdżajcie, młodszy, starszy znajdzie w Wejherowie dla siebie atrakcje. Wejherowo, miasto dla wszystkich przyjazne, bracie, siostro, tak będzie na zawsze. Dziękuję za uwagę.